Ostatnio znowu na Kujawach wiał wiatr dosyć silny. Ten obrazek, który powtarza się już chyba trzecią wiosnę z rzędu, obrazek tego tumanu piasku, kurzu, który fruwa, który bardziej przypomina inną szerokość geograficzną niż szerokość Polski, niestety się powtarza. Posiane są buraki, posiana kukurydza, posiane warzywa. Ziemia jest goła, więc nastawiona mocno na erozję wietrzną. Przyczyny są różne. Oczywiście najważniejsza przyczyna to spadek komponentu organicznego w glebie, spadek próchnicy. To jest niestety rzecz, która będzie się nawarstwiała, będzie się pogłębiała. Dlatego ogromnie ważna jest troska o glebę, o przywracanie żyzności glebie. Zabiegi jesienne na resztki pożniwne po zbiorze zbóż, kukurydzy, buraków, rzepaku, z zastosowaniem kwasów humusowych, takim preparatem jak Humi Brown Gold i bakteriami Nourivit Plus w połączeniu razem dają bardzo dobre rezultaty podnoszenia próchnicy i w związku z tym większej odporności gleby na erozję wietrzną. Warto to do kalendarza na stałe wprowadzić te zabiegi użyźniania gleby dobrymi bakteriami, sprawdzanymi bakteriami, aby obrazek naniesionego piasku, gleby, który potem wycina siewki młode, żeby się nie powtarzał. Także warto, jeszcze raz mówię, warto stosować zabiegi takie jak kwasy humusowe, fulwowe w połączeniu z bakteriami, zaraz na resztki pożniwne, nawet w każdym systemie uprawowym, orkowym i bezorkowym to się przydaje i to bardzo mocno wpływa na wzrost próchnicy i na odporność gleby w przypadku erozji wietrznej.